Witam ponownie. Dzisiaj przedstawię Wam listę produktów, które starannie dla Was wybrałam. Nie chcę niczego uprzedzać, ale mogę zapewnić, że będzie kilka gadżetów, których nie można przegapić. Dowiedz się wszystkiego zaraz po napisach końcowych.
Numer 5. Torba na lodówkę Frio jest wykonana z poliestru i ma otwór w kształcie litery U ułatwiający dostęp. Ma wyściełane paski na ramiona i boczną kieszeń. Dostępne w trzech różnych kolorach. W tej pięknej torbie GioStyle możesz przechowywać jedzenie w chłodzie i zabrać ją ze sobą, gdziekolwiek jesteś. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie. Numer 4. Nowa, świeża i modna torba, która odpowiada na potrzeby dynamicznych i młodych ludzi. W zestawie znajdują się dwie torby, jedna na zakupy z aluminiowymi uchwytami do przenoszenia książek lub ręczników plażowych, druga torba termiczna do przechowywania żywności lub napojów. Torba na lodówkę ma wysokość 21 cm i szerokość 36 cm. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie. Numer 3. Worek pionowy ma duży centralny otwór. Jest on dostępny w trzech kolorach: czerwonym, limonkowym i niebieskim. Jego pionowy kształt nie zajmuje dużo miejsca, dzięki czemu jest wygodny do przewożenia w samochodzie lub na łodzi. Dzięki tej torbie żywność może pozostać chłodna przez długi czas. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu. Numer 2. Zestaw dwóch wytrzymałych torebek marki GioStyle, mocnych i z poręczną kieszenią z przodu. Torby utrzymują napoje i żywność w chłodzie. Można je znaleźć w różnych kolorach. Doskonały stosunek jakości do ceny. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie. Numer 1. Ta torba chłodząca jest wygodna i stylowa, waży 281 gramów i jest bardzo popularna wśród użytkowników. Wymiary 35 na 45 na 6 cm. W tej pięknej torbie GioStyle można przechowywać jedzenie w chłodzie i wygodnie zabrać ją na plażę, nad jezioro lub na wieś. Torba jest również dostępna w większym rozmiarze. Link do tego produktu znajduje się w opisie.